Jesteśmy na Konstytucji trzeciego maja osiemnaście i ostatni raz przejedziemy się zrębem na tej ulicy. Jak, jakby co, to dzień przed wymianą to nagrywam. Ogólnie to ja milion, milion razy tym zrębem już jechałem. Jedyne, co mogę powiedzieć, to jest w stu procentach sprawny. Naprawdę. Czasami nie rozumiem tej naszej spółdzielni. Naprawdę szkoda tego zręba. Bo jest bardzo, w bardzo dobrym stanie jest. Nie wiem. Alarm. Ogólnie ostatnio ktoś mi napisał, abym alarmów nie używał. To jak to oglądasz, to mnóstwo windziarzy tak robi. W sensie testuje alarmy. Nawet się nie telepie zbytnio. Dzięki za oglądanie.